Koniec lat 90. to czas, kiedy do Amigi trafia procesor PowerPC. To również czas, kiedy coraz mniej istotne dla środowiska było to, co robi formalnie właściciel Amigi, gdyż wiodącą rolę zaczęły odgrywać firmy trzecie. Na pierwszym planie stała firma Phase 5. To ona dała Amidze karty z procesorami PowerPC, a wcześniej wiele innych rozszerzeń. Niestety możliwości inżynierów sprzętowych nie szły w parze z dokonaniami pracujących na rzecz Phase 5 programistów. Firma, która według wszystkich prawideł branży IT powinna zmonopolizować rynek sterowników dla swojego hardware'u, każdorazowo dostawała na tym polu solidnego łupnia od konkurencji. Nie pomagały oczywiste atuty, jak dostęp do pełnej dokumentacji sprzętu, dostarczanie sterowników wraz z nim, a co za tym idzie bycie pierwszym ze swoimi rozwiązaniami. Zazwyczaj sprawdzająca się reguła rynku IT mówiąca, że kto pierwszy, ten lepszy, tutaj nie zadziałała. Widać to było dobrze w przypadku PowerPC i dedykowanych im kart graficznych. Promowane przez Phase 5 rozwiązanie PowerUp wykorzystywało może kilka procent programów, a ponad 90% amigowego softu dla PowerPC działało na konkurencyjnym Warp OS. Jeszcze gorzej było w przypadku grafiki. Magazyn Amiga ironicznie pisał o Phase 5 jako o jedynym producencie karty 3D na świecie bez sterownika 3D. Gdy wreszcie niemiecka firma zakupiła rozwiązanie licencyjne do obsługi 3D, okazało się, że nikt nie chciał go używać, gdyż praktycznie 100% oprogramowania 3D działało w oparciu o alternatywne Warp 3D. Firmą, która obnażyła słabość rozwiązań programistycznych Phase 5, była Hage und Partner. Na owe czasy gigant software'owy na rynku oprogramowania dla Amigi, który obok sporej oferty komercyjnych programów użytkowych działał na polu rozwiązań systemowych. To oni firmowali Warp OS oparty na PowerPC Library, służącej do komunikacji z procesorem PowerPC oraz Warp 3D, który zapewniał sprzętową akcelerację 3D w amigowych kartach graficznych. Rozwiązania te były w głównej mierze efektem pracy Sama Jordana oraz braci Thomasa i Hansa Jörga Friedenów. Ci dwaj ostatni mieli okazać się siłą napędową firmy Hyperion, bohatera niniejszego odcinka. Bracia Frieden po opracowaniu środowiska Warp 3D nie próżnowali i natychmiast postanowili pokazać światu jego praktyczne zastosowanie. Posłużył do tego port pecetowej gry Descent. Była to produkcja dostępna już od kilku miesięcy na Amigę z procesorem 68 kilo. Jednak ze względu na bardzo powolne działanie i inne mankamenty zbierała kiepskie recenzje. Wersja od Friedenów całkowicie odmieniła ten stan rzeczy.
Magazyn Amiga pisał o niej entuzjastycznie jako o historycznie pierwszej grze nowej generacji, która wykorzystuje zarówno możliwości najnowszych kart graficznych, jak i procesorów PowerPC. Wyczyny braci nie uszły uwadze młodego belgijskiego prawnika Bena Hermansa, który planował ożywić amigowy rynek gier oraz dostosować go do możliwości nowego sprzętu. Ponieważ w owym czasie zrobienie większej produkcji wymagało już zatrudnienia armii ludzi, na którą nikogo w Amiświatku nie było stać, pomysł był taki, by kupować źródła do przebojów z peceta, a następnie przenosić je na Amigę. 25 lutego 1999 roku zostaje założona firma Hyperion Entertainment. Pierwszą produkcją nowej firmy była wydana w maju 2000 roku gra Heretic 2. Majstersztyk będący dziełem Raven Software, który zaledwie półtora roku wcześniej zadebiutował na platformie Windows. Był to dowód na to, że odpowiednio dopalona Amiga wcale jeszcze od świata bardzo nie odstaje i jest w stanie dźwignąć równie potężne gry co inne wiodące platformy. Na potrzeby stworzenia tej gry zostało opracowane nowe specjalne środowisko MiniGL, które wzbogaciło możliwości amigowego 3D. Heretic 2 został entuzjastycznie przyjęty przez prasę i graczy, jednak nie sprzedał się tak dobrze, jak zakładał Hyperion. By zachować stabilność finansową, belgijska firma musiała rozszerzyć działalność poza rynek amigowy, co oznaczało przenoszenie gier również na platformy Linux i Mac OS. Nawiązała także współpracę z firmą Monolith Productions, pisząc część oprogramowania na potrzeby silnika, który był podstawą dla gier Shogo Mobile Armor Division oraz The Operative No One Lives Forever. Dzięki tej współpracy Hyperion pozyskał możliwość przeniesienia na Amigę pierwszej z wymienionych gier. Shogo od strony technicznej prezentowało równie wysoki poziom co Heretic 2 i zbierało równie pozytywne recenzje. Pomimo dobrych ocen, Shogo sprzedało się jeszcze gorzej niż Heretic. Firma postanowiła więc skierować się w stronę innego gatunku. Wydany w grudniu 2001 roku Descent Free Space The Great War był dynamicznym symulatorem kosmicznym. Gra niewątpliwie bardzo dobra, która na kurczącym się rynku amigowym musiała zdobyć uznanie. Niemniej nie budziła już takiego entuzjazmu jak Heretic 2. Kolejny produkt, który na PC pojawił się już w 1998 roku, tymczasem czas płynął. Hyperion nie bardzo miał jednak możliwości, by przenosić coś nowszego, skoro amigowe karty turbo również zatrzymały się na 1998 roku. Ostatnią grą wydaną dla Amigi przez Hyperion był Quake 2. Gra zadebiutowała na Amidze z ponad czteroletnim opóźnieniem w stosunku do PC, gdzie zdążyła zestarzeć się już na tyle, że ID Software zdecydował się na uwolnienie jej kodu źródłowego.
Stało się jasne, że świat coraz bardziej Amidze ucieka i aby choć trochę podgonić, potrzebny jest nowy sprzęt. Będące szczytem marzeń amigowych graczy Amiga 1200 z B-Vision i PowerPC, a nawet Powerna Amiga 4000 wyglądały na tle ówczesnych komputerów coraz bardziej archaicznie. Firma Amiga Incorporated zrozumiała tę potrzebę i rozpoczęła poszukiwanie partnerów dla stworzenia nowego sprzętu oraz Amiga OS dostosowanego do PowerPC. Nie mogąc dogadać się z twórcą Amiga OS 3.9, wspomnianym już wcześniej Hage und Partner, zaproponowała, by systemem zajął się Hyperion. Zadanie okazało się trudne i pracochłonne. Czas gonił, bowiem amigowców podgryzał system Morph OS, który według oceny samego Bena Hermansa, wspieranego przez ekspertów takich jak Dave Haynie, powstał prawdopodobnie w oparciu o nielegalnie wykorzystane źródła Amiga OS. Nigdy jednak nie postawiono w tej sprawie formalnych zarzutów. Zarzuty formalne zostały natomiast kilka lat później postawione wobec samego Hyperionu przez dotychczasowego zleceniodawcę. Oskarżenia wysuwane przez Amiga Incorporated o niewykonanie pracy w terminie okazały się być bezpodstawne, gdyż powszechnie było wiadomo, że Amiga OS 4.0 Pre-Release trafił do użytkowników już w czerwcu 2004 roku. Proces zakończył się więc bardzo korzystną ugodą, na mocy której Hyperion uzyskał m.in. prawo nie tylko do swobodnego wykorzystywania Amiga OS 4, ale i wcześniejszych wersji systemu Amigi. Zyskał ponadto prawo do posługiwania się marką Amiga One pisaną razem bądź osobno, jak również używania znaku towarowego Boing Ball, pozostającego od 1996 roku oficjalnym logo Amigi. Ze względu na fakt, że system Amiga OS 4 działał początkowo wyłącznie na komputerach Amiga One, których sprzedano niewiele ponad 1000 sztuk, system wciąż był nieznany większości amigowców. Dużo większą popularność zapewniła mu dopiero wersja przeznaczona dla Amig klasycznych, wydana w listopadzie 2007 roku. We wrześniu 2008 roku Hyperion wydaje Amiga OS 4.1. Ta wersja systemu dostępna jest także dla nowych modeli Amiga One oraz komputerów SAM i Pegasus, co pozwoliło firmie Hermansa na sprzedaż systemu Amigi dla tej grupy klientów, która wcześniej została skuszona systemem MorphOS. W tym roku powinna pojawić się nowa generacja systemu oznaczona numerem 4.2 oraz nowe modele komputerów Amiga One dostarczane przez współpracującą z Hyperionem firmę A-Eon Technology. Niezależnie od pracy na etacie, pracownicy Hyperionu niejako po godzinach dostarczają środowisku oprogramowanie użytkowe, gry i emulatory. Do najbardziej cenionych produkcji należą emulatory MAME i Warp SNES, przygotowane przez Stefana Hausera oraz gra Jagged Alliance 2 braci Frieden.
Największe emocje wśród produkcji bliźniaków budzi jednak Timberwolf, będący amigową implementacją przeglądarki internetowej Firefox. Poza działalnością amigową firma ma na koncie sukcesy także na innych polach. Nie tworzy już co prawda gier dla innych platform. Ostatnią taką była Gorky 17, wydana dla Linuxa w czerwcu 2006 roku. Może się natomiast pochwalić dostarczaniem niskopoziomowego oprogramowania 3D dla czołowej firmy z branży lotniczej Smiths Aerospace, jak również świadczeniem usług doradczych dla wiodącego operatora komórkowego na rynku belgijskim.